Witam. Jestem Naczelny Janusz. I dzisiaj zagramy sobie w Hero Zero, tak jak głosowaliście. Pod tamtym odcinkiem było 40 wyświetleń, za co bardzo wam dziękuję. I jedna łapa w górę. Jak na początek jest to bardzo dobrze. Ale dzisiaj sobie pogramy w Hero Zero, jak wcześniej wspomniałem. I dzisiaj będzie literka, ale za chwilę nagram unboxing, który nie będzie literki, bo literki będą tylko z gry. Dobra, ja się zloguję i się widzimy. Dobra, już jest. Gdzie została Afryka i coś nie. Dobra, 2000. O. Tam jest napis. Projekt. No. Nasza Liga Polski. Tak, 4 misje w Szwajcarii. Dobra, zobaczymy za różnie. O, ktoś doszedł. Walcz nie, wczoraj, wczoraj. Tutaj są zwykle dwa. Gdzie słaby jest. Jeszcze bez żadnego ulepszenia. Nie, no, nie ma. Tutaj to, żeby nie to osoby na tym poziomie, wiem. Nie wiem, nie chcę was zanudzać. Przynajmniej chociażby może wbiję level. Go pokonam. To mi? Nie, dobra. O nie, to nie to. Dobra, zaatakuję go. Jestem. Dobra, głosowaliście za Hero Zero, ale jak widzicie, te odcinki naprawdę nie są ciekawe jak te wcześniej. Jeśli to nie wiem, to wątpię. Czemu dodałem na chwilę zamazanie twarzy? To jest pierwszy odcinek się tajemniczo. I za chwilę zrobię unboxing. A teraz jeszcze patrzymy. Jeszcze sobie powalczymy.
To na pewno kupię. No, kurde, to dobra. Co? Ale to jest bardzo dobre. Słabe. Da dużo inteligencji, daje dużo kondycji. O. Kupuję. Masz miliczyka. To sprzedaję, to nie jest potrzebne. Czy jesteś siódmy? Przecież ja z nim wygram. O kurde. Ja z nim wygram. Wygrałem. 20 poziomów z poprzedniego. Tyle się muszę pytać. Frydio. Ja tak na Frydio. O, ja z nim przegram. Wiedziałem. Ja muszę zdobyć inteligencję. Dobra. Pomińmy, bo mi się nie chce czekać. I jak myślicie? Przegram czy wygram? Wygrałem! Nie. Ja chcę inteligencję. Ja jeszcze za 200 zł. Za mało expa. O. Dobra. Myślę, że to był na koniec. Na razie i cześć.